Nawet jeśli w rzeczywistości coś nie działa, ale wiara w to, że działa, może spowodować, że działa. Mówimy tu o zjawisku placebo. Zapraszam do szóstego odcinka podcastu Odkrywamy na kanale Budzimy się. Słowo placebo tłumaczone z języka łacińskiego na polski oznacza spodobam się. Choć jeszcze w 1785 roku zdefiniowano go jako banalny lek lub po prostu metoda. Ale zostawmy definicję i skoncentrujmy się na konkretach, czyli na efektach, na badaniach, na praktycznych działaniach. Placebo swoją popularność przede wszystkim wiedzie w medycynie, kiedy to pacjentom podaje się substancje biologicznie obojętne, które mogą mieć skuteczny wpływ na zdrowie pacjenta. Dość często używa się też placebo w procesach terapeutycznych. I choć okazuje się, że choć nie ma wątpliwości co do skuteczności placebo w leczeniu najróżniejszych schorzeń, to jednak im bardziej rozwija się współczesna medycyna, tym bardziej odstępuje się od tych praktyk. Niektórzy twierdzą, że jest to nieetyczne, ponieważ jakoby oszukuje się pacjenta. Inni natomiast uważają, że używanie placebo może spowalniać rozwój biznesu farmaceutycznego, bo przecież czasem nie trzeba kupować i podawać konkretnego leku, bo wystarczy na przykład kostka cukru nasączona rzekomo leczniczą medycyną. Być może prawda leży pośrodku. Musimy też wiedzieć, że placebo nie ma stuprocentowej skuteczności, dlatego stosowanie go nie jest gwarantem tego, że pacjent rzeczywiście zostanie wyleczony. Naukowcy z Pacific Parkinson's Research Center w Vancouver zaobserwowali, że wystąpienie efektu placebo jest zależne m.in. od tego, jakie informacje o zażywanej substancji otrzyma pacjent. Udowodniono, że efekt placebo znikomo występuje w sytuacjach, w których pacjent szansę na wyzdrowienie ocenia poniżej 50%. Co ciekawe, podobne rezultaty uzyskano wówczas, gdy zapewniono pacjenta o 100% skuteczności leku. Natomiast najlepsze wyniki pochodziły z tych badań, w których lekarze podający pacjentom placebo oceniali ich szanse na wyzdrowienie na około 75%. A więc placebo działa najlepiej wtedy, kiedy pacjent wie, że to, co mu się podaje, daje duże szanse na wyleczenie.
Można więc wysnuć wniosek, że potrzebna jest jakaś iskra, która będzie pobudzała w człowieku jakby element adrenaliny, nawet takiej rywalizacji, bo jeśli pacjent wie, że ma niewielkie szanse lub wie, że ten lek zawsze działa, to energia pacjenta może być jakoby przygaszona, taka bierna. Natomiast duże prawdopodobieństwo, ale i cząstka niepewności determinują pacjenta do wzbudzenia żywej chęci i wiary w to, że się uda, i wtedy okazuje się, że zazwyczaj placebo działa. Ciekawe, prawda? Placebo jedynie z pewnością nie zadziała przy uszkodzeniach struktur czołowych mózgu, które odpowiadają za kontrolę emocji czy na przykład planowanie. Dlatego w ten sposób nie pomoże się na przykład chorym na Alzheimera. Ciekawostka? W 2003 roku przeprowadzono w Danii badania i okazało się, że 86% pytanych lekarzy przyznało się do stosowania placebo chociaż raz w roku, aby uniknąć konfrontacji z pacjentem. W badaniu przeprowadzonym w Chicago wśród lekarzy internistów 45% przyznało się, że stosuje placebo okazjonalnie, a 15% przynajmniej w stosunku do 1 na 10 pacjentów. I posłuchajcie tego przykładu bardzo uważnie. W 2002 roku Kapczuk przeprowadził badanie eksperymentalne u pacjentów z zespołem jelita drażliwego. 262 osoby badane zostały podzielone na trzy grupy. Pierwsza to lista oczekujących bezpośredniego kontaktu lekarza z pacjentem. Druga to ograniczona interakcja, czyli relacja lekarz i pacjent tak na chłodno, gdzie akceptowano jedynie formalności. I trzecia grupa to rozszerzona interakcja, gdzie lekarz wobec pacjenta był ciepły, troskliwy i zainteresowany nim. Osoby badane podpisały zgodę na to, że mają 50% szans na rzeczywisty zabieg akupunkturowy, a 50% przypadków igła nawet nie wbije się w skórę, choć będzie to upozorowane wrażenie. Ostatecznie, choć pacjenci o tym nie wiedzieli, badanie było podzielone na dwie serie i każdy wziął udział w serii upozorowanej i w serii rzeczywistej. Wyniki okazały się następujące. W pierwszej grupie, tak zwanych oczekujących, nie zauważono żadnych różnic. W drugiej grupie, tak zwanej ograniczonej, poprawę zauważono o 20% badanych, a w trzeciej grupie, tak zwanej rozszerzonej, czyli tej, w której była bliska relacja lekarza z pacjentem, poprawę zgłosiło aż 37% osób.
W tym badaniu placebo miało bardzo przybliżoną skuteczność do rzeczywistego zabiegu, natomiast badanie to, poza tym, że placebo może być rzeczywiście dość podobnie skuteczne do standardowych metod, to przede wszystkim to badanie udowodniło jeszcze jeden aspekt, jeszcze jedną warstwę dotyczącą naszej psychiki. O wiele skuteczniejsze leczenie występuje, kiedy mamy bezpośredni i empatyczny kontakt z lekarzem. Dlatego też w leczeniu ważne jest, z kim pracujemy, czy ta osoba ma mocne przekonanie o skuteczności terapii i jak głębokie ma intencje pomocy. To też udowadnia niedowiarkom, że wszystko jest energią i bardzo ważny jest zarówno sam zabieg, jak i nasza wiara w niego oraz zaangażowanie osoby wykonującej zabieg. A czasami już sama minimalizacja lęku sprawia, że dochodzi do spontanicznej remisji choroby. Znaczenie ma również otoczenie, w którym jeśli pacjent czuje się dobrze i bezpiecznie, ma większe szanse na skuteczne leczenie. Pojawia się też pytanie, czy jeśli placebo jest tak skuteczne, to czy można wyleczyć nim nowotwory? Okazuje się, że w oficjalnej mowie, ze względu na etykę w tak poważnej sprawie, badania są dosyć rzadkie i też ograniczone. Z dotychczasowych wnioskuje się, że placebo może spowalniać rozwój choroby, ale nie jest w pełni skuteczny. Dla przykładu aktywni palacze mający mniejsze guzki otrzymywali 2 razy dziennie budezonid w postaci inhalacji za pomocą turbohalera. Osoby z grupy placebo dostawały tak zwaną pustą inhalację z tego urządzenia. I u osób prawdziwie leczonych nie rozwijała się ta choroba, natomiast przy placebo zauważono 5% zmian. Także placebo wspomogło zahamowanie rozwoju guza, ale nie było na tyle skuteczne, żeby go zatrzymać. Natomiast placebo u pacjentów nowotworowych potrafi zredukować ból od 0 do 21%, powodować przyrost wagi od 7 do 17%, poprawić apetyt od 8 do 27%, a skuteczność placebo w ataku migreny oceniono na 30%. Duża większa skuteczność placebo okazuje się być przy chorobach psychicznych. Po wielu badaniach dzieci i młodzieży w metaanalizie, zwłaszcza przy tak zwanej dużej depresji, stwierdzono 58% dzieci i 61% nastolatków, którzy uzyskali poprawę zdrowia.
Zatem nasuwa się pytanie, czy szprycowanie ludzi chemią może mieć sens, skoro placebo wykazuje aż 75% skuteczności leków psychotropowych, bo tak zostało zapisane po przeprowadzonych badaniach. Czy naprawdę zawsze powinniśmy nieraz, no wręcz otruwać ludzi chemią, kiedy można ich wyleczyć za pomocą wody mineralnej czy właśnie pustej inhalacji? Może warto w pierwszej kolejności podejmować próbę placebo, zwłaszcza jeżeli nie jest to sytuacja nagła i zagrażająca życiu. I oczywiście nie nawołuję do natychmiastowego zaprzestania wszelkiego leczenia i postanowienia na jedną placebo kartę, bo to byłoby skrajnie nieodpowiedzialne. Natomiast znając niezłą skuteczność i ogromny potencjał placebo, chyba powinniśmy je częściej wdrażać, aniżeli z niego powoli rezygnować, choć wiemy, że nie na rękę może być to na przykład koncernom farmaceutycznym. Placebo istnieje i jest skuteczne, powiedzmy tak bardzo ogólnie, w kilkudziesięciu procentach. To wiemy tak naprawdę od lat, a nawet od wieków. Wiemy od strony statystycznej, że jest dość silnie skuteczne. Oznacza to też tyle, że nasze przekonania i nasze myśli mają ogromną moc. W końcu wiemy też, że to wiara czyni cuda. Czy też nie o tym między innymi było mówione nieco ponad 2000 lat temu? Placebo to udowadnia, ale pokazuje również, że nasz potencjał w tym zakresie jako ludzkości, jako ogółu nie jest jeszcze w pełni odblokowany, bo przecież nie zawsze, nie u każdego działa. Pod tę kwestię podłączę temat energii życiowej, energii kreacji, którą mamy mniej lub bardziej odblokowaną, a to też zależy od wielu czynników. Moc naszej kreacji, zgodna z naszą intencją, jest też zależna od przepływu energii w nas samych. Jak już się domyślasz, doszukuję się też tutaj związku pomiędzy efektywnością placebo a naszą energią życiową, energią seksualną. Postawię więc pytanie, czy lepsza, czasem może stuprocentowa podatność niektórych osób na placebo nie wynika właśnie również z ich odblokowanej energii życiowej. Zakładając, że tak jest, to czy skuteczność takiego leczenia, a może i po prostu samo leczenia, nie mogłaby być na poziomie stuprocentowym? Czy w takich warunkach nie moglibyśmy leczyć się dosłownie z każdej przypadłości za pomocą naszych myśli, odczuć, wiary, naszej intencji?
Nie znalazłem badań na ten temat, nie jestem pewien, czy w ogóle takie istnieją, czy w ogóle nasza energia życiowa może być mierzalna na przysłowiowym papierze. Natomiast mamy niezliczone dowody na potęgę naszych myśli, naszych wierzeń i śmiem przypuszczać, że im bardziej nasza energia życiowa jest aktywna, tym mamy większe możliwości kreacji oraz samoleczenia. I nie można wykluczać tego, że jeśli nasza świadomość będzie wzrastać w kolejnych latach, to i samo leczenie stawać się będzie jeszcze skuteczniejsze, a nasze organizmy będą bardziej odporne. Pamiętacie, jak na przykład Osho był wiele razy otruwany przez swojego lekarza? Jeśli dobrze sięgam pamięcią z filmów dokumentalnych, to trwało to około 2 lata, zanim stan jego organizmu stał się krytyczny. Natomiast koncerny farmaceutyczne na wszelkie sposoby chcą nas od siebie uzależniać. I czy właśnie nie jest to też przypadkiem, że właśnie teraz, właśnie w tym wyjątkowo silnym czasie naszego wzrostu, wzrostu ludzkości, wzrostu świadomości ludzkiej, proponuje się niemal siłą różnego rodzaju zagadkowe, nie w pełni przebadane preparaty? Czy właśnie one nie mają na celu osłabienia naszego układu odpornościowego, naszego holistycznego funkcjonowania, więc być może również ma to związek z przepływem naszej energii życiowej? Te refleksje, całe refleksje dotyczące placebo oraz tematów wiążących zostawiam pod wymianę myśli. Jestem bardzo ciekaw, jak wy na to patrzycie, jak czujecie i jak postrzegacie ten temat. Czy rzeczywiście możemy dojść do punktu, w którym placebo stanie się stuprocentowo skuteczne i nie będzie już potrzebna nam zewnętrzna medycyna na różne dolegliwości? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was i niech dzieje się najlepiej. Paweł.